A gdy im królewna opowiedziała, jak to się stało, że zemdlała, od razu wiedziały krasnale, że to nie była zwykła staruszka wcale. Wytłumaczyły więc Śnieżce dokładnie, że nikogo nie ma więcej wpuszczać wcale. A potem to już się tylko cieszyli, znowu razem tańczyli.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo
Następnego dnia, gdy znowu do pracy iść musieli, jeszcze raz dokładnie Śnieżce przypomnieli, by nikogo nie wpuszczała do chatki, by sprzedawał jej jakieś szmatki. Śnieżka im to wszystko obiecała i przed wyjściem każdego wycałowała. Ruszyły więc do lasu, do pracy, jak zwykle podśpiewując sobie od czasu do czasu.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
A ta... No ta... A macocha, babciu? Czy już im w końcu spokój dała? Czy już się w ich życie nie wtrącała?
Zaraz do niej wrócę, tylko kartkę przewrócę. Macocha do pałacu wróciła, bo w lusterko spojrzeć się spieszyła. Usłyszeć chciała nareszcie, że jest najpiękniejsza we mieście. <laughs> A jakże wściekła była już po chwili, gdy usłyszała, co to lusterko kwili. Już w głowie macochy nowy plan się rodzi. Teraz już myśli, nikt Śnieżce nie dogodzi. Tym razem postanowiła przebrać się inaczej, żeby Śnieżka nie poznała jej raczej. Zmierza znowu do dalekiego lasu, żeby zgładzić Śnieżkę zawczasu.
Oj, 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 kłopoty Śnieżkę spotkają. Oj, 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 kłopoty już się do niej zbliżają.
A Śnieżka gotuje, pierze, sprząta. Ot jak zwykle z rana się krząta. Słyszy nagle pukanie. Czy zareaguje na to stukanie? Wtedy głos za drzwi słyszy, ktoś tam głośno dyszy. Nadstawia więc ucha i uważnie słucha.
Puść mnie, wpuść, dziewczynko, jestem zziąknięta odrobinką.
Do domu Śnieżka nikogo wpuszczać, przecież to właśnie krasnalom obiecała. Ale wyjść przecież mogę, pomyślała, bo zobaczyć kto to koniecznie chciała. Tak też postanowiła i tak też zrobiła. To rzecz jasna była macocha. Przebrana udawała akwizytorkę od samego rana. Oj, trzeba przyznać, świetnie to robiła. Ta rola jej świetnego talentu dowodziła.
Babciu, do rzeczy, do rzeczy proszę. Macochy ten chytry uśmiech dobrym intencjom przeczy.
No jak to akwizytorka i dodam, wybitna aktorka. Swój towar Śnieżce wyłożyła, szczególnie grzebień chwaliła. Śnieżka zamiast zastanowić się choć odrobinę, zrobiła bardzo uradowaną minę. Grzebień we włosy wpięła szybciutko i padła na glebę <laughs> równiutko.
Babciu, coś mi tutaj czarujesz. No, przez ten grzebień źle się nie poczujesz.
<laughs> Tu się mylisz, wnusiu przemądrzała. Pewnych nie, rzeczy nie rozumiesz, jesteś za mała. Grzebień był przecież trującym jadem nasączony i każdy, kto go dotknął, był na śmierć narażony. Gdy Śnieżka padła więc zemdlona, macocha pobiegła jak oparzona. Teraz w końcu miała pewność nareszcie, że Śnieżka zrozumie naukę wreszcie.
Jaką naukę? Nie rozumiem tego wcale. Przecież krzywdę jej chciała zrobić zuchwale.
Oj tam, oj tam, to takie żarty były. Zaraz by krzywdę zrobiły.
Co dalej? Co dalej było? Co dalej się wydarzyło?
Oj, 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 tych stron jeszcze bez liku, a mnie się chce trochę siku. Muszę iść do toalety.
To przerwiemy na chwilę? Niestety.
Piętnaście minut daj mi, kochanie, bo w gardle mi zaschło niesłychanie.
Teraz przerwa będzie niewielka. Poczekamy, aż moja babcia wróci z kibelka.
A teraz na krótką przerwę zapraszamy. piętnaście minut, poodpoczywamy. Kolejny akt rozpoczynamy, a Państwa zapraszamy.
Na czym myśmy tu stanęli? No, na czym? No. Tu, no, no czytam już, czytam dalej. Nie wierć się tyle, bo mi się chce, odechce czytać za chwilę. No a ona gdzie, no? No czytam już, czytam dalej. Nie wierć się tyle, bo mi się odechce czytać za chwilę. Krasnale do chatki wróciły.
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
No i co, no? I znowu się, powiedzmy, zmartwiły. Znowu mędrek spostrzegł pierwszy przyczynę, zrobił przy tym bardzo odkrywczą minę. Grzebień z włosów wyjął szybciutko i znowu zrobiło się wesolutko. Oj, krasnoludki się cieszyły, choć się trochę na Śnieżkę marszczyły.
Przecież prosiły, wręcz kazały, wpuszczać obcych zabraniały. A mówiłam, że Śnieżka była niegrzeczna. Ta opinia jest o niej ostateczna.
Babciu, lepiej dalej czytajmy, coś coraz mniej czasu mamy.
Więc znowu Śnieżce długo tłumaczyły, chyba nawet stosując trochę słusznej siły. A gdy dzień kolejny nastąpił, nikt z krasnali w jej obietnicę nie wątpił. Ruszyły więc krasnale do pracy, do lasu, podśpiewując od czasu do czasu.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, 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 do pracy by się szło. Hej ho, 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 do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
A czy znowu ta macocha okrutna sprawi, że ta historia będzie smutna?
Zaraz okrutna, zbyt radykalna raczej. Mogła ją przecież ukarać inaczej.
Ale za co ukarać? Babciu, przecież Śnieżka dobra była. Nikomu nigdy nic złego nie zrobiła.
Nie rozumiesz, młodych trzeba karać, bo inaczej przestaną się starać. Czytam lepiej dalej, herbaty mi nalej. Macocha prawie pewna była, że tym razem Śnieżki się pozbyła. Jakże się zdenerwowała, gdy to się nieprawda okazała. Do trzech razy sztuka, pomyślała i nowy plan wykombinowała. Coś do jedzenia jej podrzucić i w ten sposób jej żywot ostatecznie skrócić. Za wiejską babę się przebrała i pod dom krasnali przyleciała. Śnieżka, która sama ponownie została, jak zwykle trochę wtedy sprzątała. A gdy głos na zewnątrz usłyszała, żeby nie wpuszczać nikogo, dobrze pamiętała. Śnieżka pamięta, że krasnale jej tego nie kazały, pamięta, że krasnale się o nią bały. Ale gdy słyszy to błaganie i obietnicę, że się jej nic nie stanie, chce choć zerknąć na niespodziewanego gościa, ale absolutnie nie wpuszczać go w swoje i krasnali włościa.
Głos ją wołał jednak coraz donośniejszy. Strach wydawał się coraz mniejszy. Głos za drzwi jabłka proponował. Jakie smaczne, jakie pyszne dywagował. Przez szparkę w drzwiach Śnieżka wziąć je się zgodziła. Przecież niemożliwe, by taka pychotka ją zabiła. Jeden kęs, tylko jeden skonsumowała. I niestety życia już w sobie nie miała.
Babciu, co Śnieżka w tym jabłku dostała? Chyba jej krzywda nie stała.
Nie, krzywda nie, kara bym rzekła. Macocha ostatecznie ją usiekła.
Och, to kara zbyt sroga. Już nie żyje, nieboga.
Oj tam, oj tam. Stało się trudno. Zresztą myślę, że inaczej byłoby nudno. A zresztą czytam dalej. A ty się uspokój, nie szalej. Wracają więc te kurduple, oj przepraszam, krasnale z roboty. Liczą skrupulatnie zarąbione banknoty. <laughs>
Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the world go round, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck or a pound, a mark, a yen, a buck or a pound is all that makes the world go round. The clinking, clanking sound that makes the world go round. Money, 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 money. If you happen to be rich, you feel like a knight in the
Gdy ich wzrok pada na podłogę, spostrzegają tę połżywą niebogę. Mędrek patrzy wszędzie, zerka, szuka. Może znowu odpędzi złego ducha, ale nic nie widzi dziwnego. Ni gorsetu, ni grzebienia, nic Śnieżce nie ma do poprawienia. Nie pomoże mądrala <laughs> tym razem, niestety. Co to będzie, rety, rety. W płacz krasnale wpadły wielki. Usiadły zrozpaczone na swe zydelki. To już koniec z ich królewną przyjaźni. Jakie smutno nie starcza wyobraźni.
Babciu, moja Kochana, to już naprawdę czas wezwać kapelana. Nic już Śnieżki nie ożywi. No co się tak babcia krzywi?
A, no dobra, już ci powiem, to nie koniec. Niech już się nie martwią te nicponie. Jeszcze jeden bohater jest w tej bajce. Królewicz, co uwielbiał leśne harce. Konno jeździł po kniejach i chaszczach. <laughs> Taką mu zabawę uwielbiał zwłaszcza. W tym dniu, tak dla wszystkich fatalnym, królewicz miał wypadek banalny. Odpadł z konia biedaczyna. Ups, ucierpiał przy tym chłopina. A że było to w okolicy krasnali chatki, udał się do nich po pomoc ten książę gładki. Wchodzi więc do ich małego pokoiku i co widzi? Ludzi bez liku, a pośrodku na podłodze królewna śliczna. Tylko myśli książę, czemu taka anemiczna. Krasnale tłumaczą królewiczowi, że z tym się już nic nie da zrobić. Śnieżka nie żyje, otruta, stąd wśród nich taka smuta. Królewicz się pochyla i wyraźnie czuje, że coś mu tutaj nie pasuje. Złapał królewnę za rękę, może chciał skrócić jej mękę. <laughs> Tak mocno trząsł ręką królewny, wydając się nawet trochę gniewny, że jabłko, które w gardle utkwiło, całkiem się w krtani obróciło. W końcu pod wpływem tych wstrząsów wypadło, nie czyniąc żadnych dąsów. Otworzyła królewna oczy, myśli, co ją taki tłum obskoczył. Nagle dostrzega królewicza i zawstydza się lekko na jego widok oblicza. Jaki przystojny, <laughs> jaki gładki, taki chłopak to jest widok rzadki. A i ona królewicza oczarowała.
Na facetów widać, tak działała. Padł królewicz na kolana przed dziewoją. Proszę, proszę, bądź żoną moją. Trochę tylko się Śnieżka droczyła, ale zaraz się zgodziła. Radość zapanowała w całym towarzystwie. Nie pora, by tkwić dalej w tym błogim lenistwie. Czas szykować wszystko do wesela, ale czy każdy tę radość